Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to drugi lipcowy summer vlog. Dzisiaj jest ciepło, ale nie na tyle, żeby pójść na plażę, bo tam strasznie wieje, więc sobie siedzimy na balkonie i się opalamy tutaj w słoneczku. Dzisiaj mam do pracy na popołudnie, więc korzystam. Co będzie w tym vlogu? To jest dobre pytanie. <laughs> Tu wieje. U nas na balkonie takie słońce, się opalałyśmy, a tu wieje, dlatego też nie poszłyśmy na plażę. Ja właśnie się zbieram do pracy, ale zanim do pracy, to idziemy jeszcze na obiad. Idziemy przetestować pierogi w Czempionie. W tym roku jeszcze nie jadłyśmy, więc idziemy się przywitać i spróbować, czy są też takie dobre jak w tamtym roku i w poprzednich latach. A więc powiem Wam, że pierogi były pyszne, jak zawsze, jak co roku. Także zjadłyśmy. W sumie jeszcze Jola mi pomogła jednego zjeść, bo ja to, wiecie, takie mniejsze porcje jem i tak dalej. No ale ogólnie zrobiło się teraz mega tak wietrznie, zimno, więc mam bluzę, o, wieje teraz. No, także już jestem w stanie sobie wyobrazić, jak mocno wieje na plaży. W ogóle miało dzisiaj padać i nie pada, ale frekwencja ludzi jest mocno słaba. Dzisiaj mamy czwartek i w końcu jest ten dzień, w którym idę o... Dobra, jest prawie przed 9:00, dobra? I idę na plażę. Zobaczyć najpierw, czy wieje, nie wieje, jak jest i tak dalej, bo teraz grzeje. Ogólnie ma być dzisiaj 19 stopni, a już czuję, że jest tak fajnie, przyjemnie. Także idę zobaczyć, aczkolwiek wiem, że tam też wieje. Także wszyscy, którzy patrzą na pogodę, zanim tu przyjeżdżają, to jest najgorsza możliwa opcja, bo pogoda pokazuje, wiecie, 19 stopni i deszcz. Jeszcze wczoraj pokazywała, że ma być dzisiaj, a jest ciepło. Wczoraj też niby miało padać i nie padało, także wiecie. Trzeba po prostu tu być i no. <laughs> I mieć szczęście, albo się trafi, albo się nie trafi. Odpowiadając na moje pytanie, czy wieje, czy nie wieje. Po pierwsze, na pewno to słyszycie, więc muszę mówić trochę głośniej. No wieje, wieje porządnie. Ja wracam się na pokój. Piachem wleci. Dobra.
Wiecie co? Robimy w tył zwrot i idziemy się opalać po prostu na balkon albo na huśtawkę i tyle. Wieje tak, ogólnie jest to ciepły wiatr, ale wieje i mi to przeszkadza, więc może później przyjdę. Wiecie, że chyba pierwszy raz widziałam wiewiórkę nad morzem? Muszę to sobie, wiecie, troszeczkę przekalkulować i przypomnieć, czy na pewno nie widziałam nigdy wiewiórki nad morzem, ale teraz widziałam, była taka słodka. Bo sobie wyszłam, idę w stronę takiego jednego zejścia, bo tam są pyszne lody kręcone. Przynajmniej rok temu były przepyszne i jadłam tam cały czas. I tak jak nie bardzo lubię mieszane, wiecie, czekolada, śmietanka, bo czekolada czasem jest jakaś taka sztuczna, jakaś gorzka, coś tam, to ta była przepyszna i brałam sobie właśnie mieszanego. Chociaż pewnie teraz wezmę <laughs> śmietankowy, bo to taki mój standardowy na początek i idę przetestować, czy dalej są dobre. Widziałam, że cena się tam nie zmienia, zresztą to tam dla mnie git jest zakręcone, nie wiem, chyba 10 czy 8 zł, nie wiem, nie pamiętam. Tam zależy, czy średni, czy jakiś tam. No, ale idę przetestować i ogólnie <laughs> czuję, że dalej wieje na plaży, ale no trochę poopalałam się na balkonie i wiecie, co mi najbardziej złapało? Kolana. Trochę poczytałam książki i prawie w ogóle zasnęłam. Ja nie wiem, co się dzieje. Chyba jestem jakaś, nie wiem, przemęczona czy coś, bo ostatnio poszłam na plażę, też zasnęłam. Siedzę na balkonie, zasypiam. Nie wiem, jakaś niewyspana jestem. Ale dobra, idziemy przetestować. No i w ogóle ta wiewiórka była taka słodka. Zaraz wam tutaj wrzucę nagranie, tylko mam je w pionie. W <laughs> ogóle tak mi uciekało. Ja nagrałam z jednej strony, widzę, że ona biegnie w tamtą. No to ja poszłam tak po cichutku w tamtą stronę i patrzę, że jej nie ma. To mówię, kurde, chyba się cofnęła. Tak zaglądam, ona stoi i się patrzy. Później jeszcze przebiegła przez ulicę. No, nigdy nie widziałam chyba tutaj, Boże, biedronki chciałam powiedzieć, wiewiórki. Powiem wam, że ja totalnie nie wiem, o co chodzi z tą pogodą. Jest tak ślicznie, jest bezchmurne niebo, wieje, owszem wieje i obstawiam, że na plaży też wieje, ale teraz na balkonie półtorej godziny się opalałam. I jak poszłam sobie wziąć prysznic, zobaczyłam, że troszeczkę tutaj jestem czerwona. Bo się akurat tutaj nie smarowałam, <laughs> ale ogólnie ja jestem w ogromnym szoku, bo miała być dzisiaj totalnie inna pogoda niż jest w tym momencie. Także fajnie, jakby nie narzekam, bardzo mi się podoba. Co prawda jutro ma się już niby to zepsuć, ale wiecie, to też jest takie niby pod znakiem zapytania. Ja już tej pogodzie totalnie nie ufam. Ale jest fajnie, podoba mi się.
Uwaga, uwaga, witamy, kto tu jest ze mnie, do mnie zawitał. Marcysia, się widzimy. Przyjechali i zepsuli nam pogodę. <laughs> Dzisiaj mamy pierwszy cały deszczowy dzień. Przyjechaliśmy do Pobierowa. Leje.
Ładnie nas
I wieje. <laughs>
Drista, idziemy w lewo?
No i co, widzowie? Byłyśmy zobaczyć, czy jest lumpeks, w którym byłyśmy tutaj rok temu i Marcysia się tutaj trochę obkupiła.
Ale tu mieli fajne rzeczy.
No fajne mieli. I co? I nie ma, są teraz wędliny.
Mędliny.
<laughs> Także no cóż. Nie ma. Nie ma, idziemy zwiedzać Pobierowo. Ciekawostka? Zawsze jak jesteśmy w Pobierowie, to leje.
Dawaj tędy.
Zawsze. No w lewo.
To są te takie króliki. To były takie labubu naszych czasów.
No.
Ej, co to jest? Idrisa?
Co? Szczerbatek?
Nie.
Kapibara? O! Tego bierzesz?
Nie, ja chcę sety.
<laughs> O, piłeczki dla ptycha. Ale suma złapałaś.
Ej, ale nagra...
Masz labubu, masz tu. Labubu, jest szał pełna labubu, jakby ktoś się zastanawiał. Jest pełno labubu nad morzem. Ale leje. Zawsze w Pobierowie jesteśmy w tym sklepiku. Ojejku, chyba macie brudną kamerkę tu. Już takie tam słodziaki.
O, pamiętam go chciałam w tamtym roku.
A no.
Prześliczne. Ale nie dam 25 zł za bryloczek.
Co to są nakręcone świnki?
Tak.
Pa, kurczaki.
Sztos. Nie. W tym stylu. Ja chcę naszyjnik z bilą mieć koniecznie. Ale patrz, jaki ten jest ładny.
Ej, to po prostu weź ten kup z bilą i sobie sama zrobisz naszyjnik. Wykorzystasz ten.
No, ej, a patrz, jaki to jest z chmurkami cudowny.
Oj, ja... Ale w ogóle wszystkie jakieś są śliczne.
Śliczne są. Ej, ale to...
Ej, wyobraź sobie.
A to nie ma to.
Zobaczcie, widzowie, co znalazłyśmy, pokaż.
Jezu, no.
Uwaga, kupujemy chyba. Ja chyba sobie wezmę taki, o, patrzcie, tu jest z literką J. I mi się mega spodobał, bo ja mam już swoją zawieszkę długo. Ale tutaj też są ładne, patrz, ten o, fioletowy, jak coś się kwarc też.
No jest prześliczny. I to jest z ametystem.
A ametyst, no proszę, się zna tutaj.
Ale ametysta też jest rodzaj kwarcu.
Ej, czy to jest jakiś niedźwiadek?
Jakie piękne!
Ale słodkie! Jaki słodziak! Ej, patrzcie, jakie to jest w ogóle ładne.
Bardzo ładne. Twoim...
Ale czekaj.
W ogóle to jest w twoim stylu bardzo. To muszelkowe.
No, też takie grube w sumie.
Bardzo.
Dobra, trzeba posłuchać szumu, szumu, szumu.
Może to będą jakieś ładne otwieracze. Szum fal? Szum fal?
Szum.
What the fuck? To zaleciało, no.
Słychać? Masz tak?
Widzowie, słyszycie? <laughs> Przyłóż widzowi ten.
Słyszycie?
Do mojego też przyłóż, XD.
A nie wiem, A ty słyszysz szumfal?
Ja słyszę. O, halo, dzień dobry. Czy się zadzwoniłam do szumów?
Szumfal? What the fuck?
Szumfal. Szumfal? Szumfal. Zobaczcie, widzowie, bierzemy sobie takie o do telefonu, tak?
Proszę bardzo.
Miałam wziąć takie z literką, ale biorę takie.
Bro, a ja to.
Dobra, kupujemy. Ej, chciałam wyjść w drugą stronę, to...
No. Nie chcesz mi kupić?
<laughs> Nie.
No dobra.
Ale one są... A, bo teraz w Międzywodziu są tylko takie, co się z nie wyciska. O, tamte. No weź zobacz, widziałaś je?
To są te takie squishy?
Takim są, no, squishy. Patrz.
Nie.
Nie, jeszcze inne.
Ojej, to jest twarde.
A.
Piłka taka.
Ale słodkie. Jaki pupuć. Ja chcę tego oszczura, patrz. Tego.
A ty już go się na niego czaisz naprawdę długo.
Od dawna się na niego czaję.
No.
Jak on ma na imię?
Nie wiem. Let's check.
Jak masz na imię? Bri.
Brie? Ej, a jakaś księżniczka nie była Brie?
Jesteś Bri. No chyba nie wiem, kojarzy mi się. Też tu.
Brietta była, Brietta.
Czym? Tak, Pega.
W Pegasus. Ej, patrz, jakie długie koteczek.
To są... Którego ty masz? Ty masz takiego wielkiego, nie?
Ja mam tego, ale ja mam kwadraciaka.
Rudego. Jeszcze, no. To są prosto kąciaki.
To jest idealne dla nas. To jeszcze są takie duże.
Dobra. Czekaj, ja chcę jeszcze?
Takie chunky bardzo.
Dobra. O, to są te, o których ci mówiłam. Ten jest glutem. To jest glut. Weź któregoś wyciśnij. Żabę.
Żabę. Już pomyślałam o żabie pierwsze co.
Ja nie wiem, czemu to jest takie ładne. Dzieci to lubią zawsze.
Nie wiem, ja się tego boję.
XD.
XD.
Dobra, chodźmy do kasy, czy coś.
A to później masz tam dziadka, to dla przyjaciółki, czy coś tam może.
Ej, te też są ładne, ale nie ma moje, będę szukać mojej.
Z Bilą na pewno też nie będzie. Idę o kurczę zakład.
No, ale... Moi drodzy, a więc pierwsze zakupy nad morzem, takie wiecie, niejedzeniowe. To były zawieszki do telefonu, tak? No, trzeba wymienić na nówkę.
Tak.
Oczywiście. I co? Dobra, cena w sumie 2 dyszki, nie ma tragedii, no.
No. <laughs> Za 15 miałam piwo albo somera.
Przestało...
W sensie kotka berloczka.
<laughs> Ja tak spojrzałam na ciebie, co?
No w sensie kotka.
Kotek, to są kotki, tak? Marcysi kupiłam w tamtym roku takiego dużego kotka i w sumie takiego malutkiego. Ty chyba sama sobie tego małego kupiłaś, nie?
Nie, ty mi dwa kupiłaś chyba.
Też? Dać? A, <laughs> no nie pamiętam. I w sumie czemu on się nazwał Seta? Czemu go nazwałyśmy Seta?
Nie wiem, bo coś tam żartowałyśmy o egipskich bogach.
Coś takie wyszło z kontekstu.
<laughs>
<laughs> I tak wyszło, że jest Setą. I teraz dobieramy kotki.
O!
Co?
Idziemy tam?
No idziemy. I teraz wyszło, że dobieramy kotki imieniami <laughs> do alkoholu. XD. Ja tutaj nikogo nie zachęcam, broń Boże, nie. Nie, nie, nie. To są tylko imiona dla kotków, tak?
A ja tak?
<laughs> Uwaga, uwaga, koniec naszej przygody w Pobierowie.
O.
Obeszłyśmy wzdłuż i wszerz. Kupiłyśmy pamiątki i wracamy do Międzywodzia.
Pamiątki 20 rok wstecz.
<laughs> Oj tam, oj tam. Proszę mnie nie postarzać. Nie przypominać. Dobrze, no i co? Super, o Jezu, auto jedzie. Pobierowo super, jak oceniasz?
Pobierowo jak ocenia?
No.
10 na 10, bo deszcz i tak tu zawsze pada i tak.
O łaże! <laughs> W głowę mi się tegowałaś. No i już, i odsuń się ode mnie z tą parasolką, idź.
Bo ja ci nie mam jak nagrać.
Idź tam.
Ej, bo auto nam przejedzie.
<laughs> Witam was w sobotę.
Hello.
Dzisiaj kolejny deszczowy dzień. Trochę lepszy niż wczorajszy, ale jeszcze największa ulewa jest przed nami. Idziemy się przejść na grę... auto. <laughs> Na maszynę do tańca.
Tę grę o tron.
Grę o taniec. Idziemy się pomęczyć na maszynie do tańca. Idziemy pograć w Timbergaja. Zobaczymy, kto jest mistrzem. W tamtym roku Marcysia była mistrzem.
No ja.
No, jak zawsze. <laughs> I co? No idziemy się po prostu przejść, przespacerować. Idziemy znaleźć Marcysi nową czerwoną parasolkę, bo ta ma lekkie wgniecenie.
Lekkie.
<laughs>
Pokaż to, lekkie.
Ale nie widać tego tak z tej perspektywy. Czekaj, czekaj, stój. A dobra, <laughs> widać. Takiego garba ma. Kiedy jesteś na fizjo i widzisz garba nawet u parasolki. Znaczy garba to tak się poprawnie nie nazywa. I co? A robimy jeszcze poszukiwania otwieracza do somerków.
O, bez kitu.
Bo wszędzie są albo z magnesem, albo są takie wielkie, więc idziemy teraz tu do tego narożnego, dawaj.
Tu?
No, no, a nie, może być tu też.
Do kiosku? No. No może być.
Bo my oczywiście nie pijemy. I ja mówię to kolejny raz, nie zachęcam. Pijemy zero tylko jakby co, także no. Let's go! Powiem wam, że ja wczoraj widziałam tylko po zdjęciach, że morze zalało całą plażę w Międzywodziu.
Nie wchodź tu.
Dosłownie, tak? A, bo jest teren taki ten.
Nie wchodź. No, nie wchodź.
Dobra. Są tutaj kamienie, pewnie nieraz wam nagrywałam, no to wiecie, cała plaża, a teraz? Dobra, powiem wam, że nie ma jakoś bardzo tragedii. Co prawda tutaj widać, jak jest blisko morze, ale tam już jest w porządku, a wczoraj wszystko było dosłownie do tych kamieni, tak jest ta przebieralnia. Nie ma tutaj budek z jedzeniem, są... Pewnie porozbierali je, bo wszystko powynosili, no bo zalewało dosłownie. Także no mocno, mocno.
Przyszedł i nagle psa
Zobaczcie, jaki tam piesek biega, nie wiem, czy go widać. Czekaj.
Zaraz tu przybiegam.
Pewnie zaraz to nie, już chyba nie. Bo takie, o, słodkie, słodkie, ja mówię, o, piesek. Scooby-Doo, o ja cię. Jaki szybki. Bo pan